Najwięcej mocy daje mi uśmiech mojego syna, kiedy wracam po meczach lub po treningach do domu. Szczególnie po tych meczach mniej udanych, kiedy mam zły humor, daje mi to do zrozumienia, że są rzeczy dużo ważniejsze i daje mi to bardzo dużo mocy do dalszej pracy.
W piłce nożnej, jak i w życiu napędza mnie dążenie do realizacji założonych celów.
Napędza mnie jakiś sukces z drużyną czy indywidualny. Napędza mnie rodzina do dalszej pracy, bo mnie wspiera, bo chcę, żebym był jak najlepszy.
Moc dają mi rodzice, którzy napędzają mnie do walki i działania.
Codziennie napędza mnie 30 minut biegania na orbitreku.
Co dodaje mi mocy, przede wszystkim moje cele sportowe, moje marzenia, które każdego dnia napędzają mnie, żeby być lepszym.
Napędzają mnie uśmiechy na twarzach moich ludzi, kiedy zastanawiamy się nad kolejnym projektem i nad tym, jak zrobić taką kampanię, żeby była dobrze przyjęta przez klientów.
Mnie osobiście napędza do ciężkiej pracy moja rodzina, moje dzieci.
Napędza mnie jedzenie i mocy mi dodaje miłość. Super wyszło.